Siemanko, z tej strony ReysoN i to jest taki króciuteńki materiał zwracający się do Gildii Lost. W tle będzie taka szybciuteńka rundka z Castle Mod na Highplayu. Taki prosty odcinek dla fanów, więc to nie jest jakiś interesujący odcinek, robię po prostu takie armatki, klepię się. No i w tym odcinku będę bardziej gadać, ale po prostu wiecie, w tle, żeby coś tam troszkę zainteresowało was, to mała rundeczka. Ze mną jest Predator.
No siema.
No i w tym odcinku będę wam opowiadać, jak doszedłem do Lost, co się stało na 11 edycji, 9, 10. Zwracają na przykład, jeśli ktoś tam jest ciekawski, skąd się wzięła kilka osób w gildii, na przykład Bano, Juni, cała reszta, Józek, Tomek, ja, w Lostach się wzięły. Była fuzja Hajs i Hele, fuzja z Lostami. No i tak z 9, 10, 11 edycja, tak z nimi grałem, wszystko było ok. Doszedłem do gildii i powiedziałem sobie, że kurczę ReysoN, udało ci się znaleźć taką porządną mniej więcej ekipę, że no po prostu to będzie taka ekipa na stałe, ale coś musiało się znowu jebać, więc... Predator, masz coś do powiedzenia za stare edycje? Coś ciekawego, nie wiem.
No powiem, że stare edycje były o wiele lepsze od tej. I no, to znaczy ta edycja też jest spoko, tylko że tam Reysona wywalili niepotrzebnie, tak chamsko trochę i no,
No. No. No i też Predator też tak mniej więcej kończy gra na skafie, tak mniej więcej.
stopuję, no po prostu teraz
Tak, stopuję sobie tam właśnie mniej więcej. Tak z kilku powodów, którzy po prostu taki powód, na przykład ReysoN wywalony, później on deda, później takie coś, to się po prostu, to się, no i po prostu to się dodaje, dodaje i po prostu z tego wychodzi, że on po prostu stopuje grę na skafie.
też gadają, straciłem itemy i tak miałem.
No i cóż, wywalili mnie chamsko z gildii, jak Predator powiedział, więc z tego powodu chciałem wam bardzo, ale to bardzo podziękować za grę wszystkim graczom w gildii Lost. Piękna edycja 9, piękna 10 i taka tam nieciekawa 11. Ale no, ale coś tam się grało. Dzięki wam poznałem hardcora, dzięki wam poznałem mojego kochanego Predatora, Skatera i innych osób.
Dziękuję.
Mój ziomeczek w ogóle. Więc cóż, no, chciałem wam bardzo podziękować, bo właśnie takie osoby poznałem. Poznałem też takie inne osoby, które po prostu miałem do nich szacunek i po prostu ten szacunek o nich straciłem. Oni się wzywają Mr. Fobia, Symu. No i chyba tyle, bo jedyne w takie osoby miałem mniej więcej szacunek w tej gildii, podziwiałem ich za to, co oni robili. No i po prostu ten szacunek straciłem, bo odwrócili się plecami do mnie, kiedy potrzebowałem czegoś, no i po prostu jeszcze mnie wywalili z gildii.
Więc cóż, troszkę cienko z ich strony. No i to jest po prostu taki, daję wam teraz oglądać moją taką moją króciuteńką klepę na Castle Mod. Mam nadzieję, że to, co wam powiedziałem, jest zrozumiałe i podziękowania doszły do każdego z lostów. Więc cóż, jeszcze raz wam bardzo dziękuję i zapraszam was do oglądania rundki z Castle Mod. Z tej strony był ReysoN i nasz kochany Predator.
I Predator.
No to siemka.
Dziękuję.
I've been looking for a way out, running around with my head down, my pride in the ground. They told me I was only burden bound. Now I walk the line on the higher ground, my pride in the clouds, while they keep running in circles. While they keep running in circles. While they keep running in circles.
Running around with my head down, my pride in the ground. They told me I was only burden bound. Now I walk the line on the higher ground, my pride in the clouds. While they keep running in circles. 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 While they keep running in circles.